Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Miałem nagrany już inny film z serii, żebyście wy nie musieli, ale zobaczyłem w Lidlu to piwo. I powiem szczerze, że w zasadzie to <laughs> mógłbym założyć nową serię pod tytułem Czy wy nas macie za idiotów? Lidl, czy wy nas macie za idiotów? Słuchajcie, Warrior I P A Crafted for Lidl. What the fuck? Patrzę na to, mówię, co, co to jest? Czytam z tyłu Warrior India Style Pale Ale. Co to w ogóle za metoda India Style? Kto, kto tak pisze? I P A piwo jasne. Wyprodukowano na Węgrzech. Czy wy nas macie za idiotów? Kraj pochodzenia słodu jęczmiennego? Czechy. Czy wy nas macie za idiotów? I to piwo kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za zero przecinek trzydzieści trzy litra. Czy wy nas macie za idiotów? No powiem wam szczerze, że to jakby mi ktoś w pysk dał. To kurwa, krafty polskie z najlepszym top levelu światowym wycofują z półek, potem kurwa, wydzielają niczym kurka yy, za komuny i tu jakieś badziewie z Węgier nam będą na, yy, yy, proponować w zamian. Przecież to jest skandal. Przecież to jest policzek w twarz dla całej ekipy. Czy wy nas macie za idiotów? Że to nam zastąpi Nepo, Pintę, Funky Fluid? Czy wy się dobrze czujecie tam w tym Lidlu? Mignął mi gdzieś post, którego nie mogę już teraz znaleźć. Okazuje się, że to jest rzeczywiście marka Lidla. Na przykład na rynek niemiecki to piwo jest warzone w Niemczech, ale na rynek polski jest warzone w węgierskim browarze. Nie wiadomo jakim. Myślę, że dużo lepiej Lidl by zrobił, jakby polskie krafty woził do, na Węgry. Bo Aczkolwiek muszę tu powiedzieć, że ja węgierskie kraftowe piwo to piłem wiele lat temu. No, było słabe, owszem, ale no nie mam przeglądu węgierskiego, yy, węgierskiego kraftu, tak? Nie pijam węgierskich piw. No, nie są w Polsce dostępne za bardzo. No, ale jakbym miał powiedzieć, co sądzę o, Pol- o węgierskim krafcie, to bym powiedział, że są gdzieś tak pięć do ośmiu lat za nami, nie? Z czego to wnioskuję? No nie wiem właściwie z czego, no bo skoro ich nie piłem. Ale no Węgry nie kojarzą mi się z jakimś krajem, w którym kraft przeżywa jakiś boom, jakiś, prawda, uuu. Także powiem szczerze, że ja to traktuję naprawdę bardzo osobiście. Jakby mi ktoś w pysk dał, że jakiś erzac z Węgier nam tutaj, kurka, serwują i myślą, że my się tym, kurka, zadowolimy, będziemy się cieszyć. O, Lidlu, dziękujemy ci za, <laughs> kurna, Warrior I P z Węgier. Ale być może, że moje... Znaczy spodziewam się wszystkiego jak najgorszego. Ale jeżeli będzie dobre, to powiem, że jest dobre. To dla piwa jest generalnie dobrze, że mam niskie oczekiwania, aczkolwiek jestem do niego nastawiony negatywnie. To nie chodzi tylko o to, że mam niskie oczekiwania. Mnie to piwo po prostu triggeruje, rozsierdza mnie, rozgorycza. Dobra, spróbujmy, bo nie zniesę. Kapsel Czarny Golas. Etykieta, no, w dzisiejszych czasach śliski temat, nie? Bo to już zakrawa o jakieś tam, wiecie. No jak etykieta pokazuje, taka I P A, no. Czyli dość mocno bursztynowe piwo. Ono tutaj jest dosyć wąskie to szkło, więc może, więc może ono nie do końca oddaje. Ehm, że jest dość ciemne, nie? Czyli no, takich piw się już teraz nie robi, nie? O, y, słodki. A tutaj no taki przypalony karmel, przypieczony wręcz. Tostowy taki. No nie wiem, czy nie utlenione. Mm. Trochę jakiegoś chmielu, ale mam wrażenie, że utlenienie. Dobra, spróbujmy. Aha, nie przeczytałem parametrów. Ekstraktu oczywiście nie ma, jest alkohol sześć procent. Więc ja spodziewam się, że to jest jakaś, jakaś cienizna, nie? Jakaś max czternastka, a może i dwunastka, nie? Mm.
No, co było do okazania? To jest po prostu piach. To jest po prostu piach. Za siedem złotych, w momencie kiedy polskie świeże krafty Lidl sprzedaje za osiem, czy tam za dziewięć, to to jest naprawdę policzek w twarz dla całej ekipy. Jest goryczka. Mm, ale całe piwo sprawia wrażenie pustego. No, jakbym chciał być miły, to bym powiedział, że wytrawnego. Ale to nie jest West Coast, bynajmniej. Mimo że ma goryczkę i jest wodniste. Nie jest West Coast. To jest takie... Taki bieda East Coast, nie? Czyli tak, są nuty karmelowe, ale piwo jest raczej takie, no, no cienkie, no bo po prostu ekstrakt jest prawdopodobnie cienki. Nie mogę się opędzić, że czuję diacetyl w ogóle. Czyli nutę maślaną. Goryczka jest kurwa zalegająca, męcząca, piwo jest wodniste. No smakuje to po prostu Edelmeister I P A, to przy tym to jest po prostu wow. To ja się dziwię, że Lidl nie mógł sobie Warrior I P A zamówić chociażby w Vanpurze, który zalewa swoimi piwami cały świat i chętnie wam kurwa na zlecenie zrobi ee, takiego Warrior I P A. Natomiast przywożenie jakiegoś badziewia z Węgier i liczenie na to, że polski wyrobiony e, konsument, no bo nie, nie czarujmy się, przez kilka lat konsument w Polsce, ten, który wchodzi do Lidla, kupuje kraftowe piwo, jest wyrobiony, tak? Wyrobił się, na, wie, co jest dobre, a co nie. Serwowanie mu czegoś takiego, no to jest po prostu, no to jest po prostu próba po prostu ordynarnego oszustwa. No nie czarujmy się. No bo przychodzi ten, że spragniony birgik, po, bo słyszał, że tam pinta była jakaś w, w Lidlu z tym. Eee, no, Cold I P A. No nie było, no. Ale jest jakaś Warrior I P A. Hmm, I P A, I P A, no a wezmę, nie? No i krwa dostaje takie coś. No to jest po prostu haniebne. To jest po prostu haniebne. Czy wy nas macie za idiotów? Nie, no to jest... No, jestem prawie pewny, że to jest diacetyl. Aromat jest taki, takiego naprawdę yy, <laughs> I P y sprzed piętnastu lat.
Um, jeszcze przed Pintą w Polsce był taki projekt, który się nazywał a, Browar Stary Kraków. No to będę teraz działał jako ten. I oni tam próbowali coś działać w Zawierciu, gdzie później Pinta warzyła. No i oni warzyli jakieś takie Amber Ale. To, to jest coś takiego, coś takiego, ale to w życiu nie przypomina I P y, którą znamy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To smakuje jak piwo z dwa tysiące jedenastego, dziesiątego roku, jeszcze przed atakiem chmielu, dziewiątego. To jest jakiś żart, kurwa, nieśmieszny w ogóle. To jest, to jest chyba dramat. To jest po prostu dramat. I sprzedawanie tego i licząc na to, że a, nie ma, nie ma waszych ipek, tych tam, co żeście się przyzwyczaili, to bierzcie to. Bierzcie. Na co, nie weźmiesz? No wezmę na spróbowanie, nie? Na to właśnie, na tym właśnie bazują. Im właśnie o to chodzi. Żebyś wziął jedno na spróbowanie. A potem słupki, o proszę kurwa, a zobaczcie, zarobiliśmy więcej na tym gównie z Węgier niż na e, tych kraftach z tego. Brawo, e, kto to tam wymyślił, żeby to ściągnąć z Węgier? Brawo, premia. To jest jakiś... Nie, naprawdę, czuję się, yy, znaczy, wiecie, ja się spodziewałem, że będzie źle, ale jak się czują ci birgicy, którzy to kupili? Zamiast Pinty Cold I P A, zamiast jakiegoś Nepo albo obok Nepo. Jak się czujecie? Napiszcie w komentarzach, jak się czujecie? To jest skandaliczna sprawa w ogóle. Także no, róbcie kurwa tak dalej. Róbcie tak dalej. Wasze zdrowie.